Ochotnicza Straż Pożarna w Skórcu powstała w 1911 roku i jest ogniwem Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Aktualnie w podziale bojowym jest 30 strażaków ratowników uprawnionych do działań ratowniczo-gaśniczych. OSP to głównie ludzie, którzy niosą bezinteresowną pomoc ofiarom pożarów, wypadków drogowych, powodzi oraz innych miejscowych zagrożeń. W okresie od 1 stycznia 2010 roku do 8 grudnia 2024 jednostka wyjeżdżała do 847 działań ratowniczych. Czas wyjazdu do działań zajmuje średnio od 3 do 5 minut od momentu zaalarmowania. Strażacy udzielają się społecznie, biorą czynny udział w uroczystościach kościelnych i narodowych oraz zajmują się profilaktyką przeciwpożarową oraz akcjami dotyczącymi nauki pierwszej pomocy wśród mieszkańców gminy Skórzec. Dzięki zaangażowaniu gminy Skórzec, reprezentowanej przez wójta Jerzego Długosza i pracowników Urzędu Gminy Skórzec, do Ochotniczej Straży Pożarnej w Skórcu zakupiono za kwotę 1 965 909 zł nowy ciężki samochód pożarniczy marki Scania.
Gmina Skórzec otrzymała zewnętrzne środki na zakupienie ciężkiego wozu bojowego dla OSP w Skórcu. Jednostka ta wchodzi w skład KSRG, czyli Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. I bardzo cieszy nas fakt, że te środki, które uzyskaliśmy z zewnątrz, były to trzy źródła finansowania, wystarczyły prawie w 100% na pokrycie kosztów związanych z zakupem ciężkiego samochodu ratowniczo-gaśniczego. Cały koszt tego zadania to kwota ponad 1 965 000. Ilość środków finansowych, które pozyskaliśmy z zewnątrz, takim najważniejszym źródłem finansowania były fundusze europejskie na Zielony Rozwój Mazowsza na lata 2021-2027. Zadanie dostosowanie do zmian klimatu. Była to kwota ponad 1 600 000 złotych, ale dodatkowo otrzymaliśmy również pieniądze z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, jak też z samorządu województwa mazowieckiego w ramach zadania Ochotnicze Straże Pożarne edycja 2024. Były to równomiernie kwoty po 150 tysięcy złotych. Sumując te środki zewnętrzne, gmina Skórzec dołoży do zakupu tego nowego samochodu tylko 50 tysięcy złotych. Nie 500, a 50 tysięcy złotych. Gmina Skórzec jest gminą rolniczą. Mamy tutaj bardzo dużo kompleksów leśnych. I ten ciężki samochód z całą pewnością będzie służył mieszkańcom naszej gminy. Ciężki w nomenklaturze strażackiej to nie znaczy, że on dużo waży. Znaczy to, że po prostu posiada zbiornik, w którym można pomieścić ponad 8300 litrów wody.
A w takich działaniach ratowniczo-gaśniczych prowadzonych w terenie jest to bardzo dogodne dla strażaków, dlatego że tego samochodu nie trzeba co chwilę jechać i doładowywać tą wodą, tylko posiadając taki zbiornik, ten samochód może brać skuteczny udział w akcjach ratowniczo-gaśniczych.
W związku z zakupem ciężkiego samochodu ratowniczo-gaśniczego dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Skórcu prowadzimy dzisiaj akcję edukacyjną związaną ze zmianami klimatu oraz udzielaniem pierwszej pomocy tutaj dla najmłodszych. Jest to ciężki samochód ratowniczo-gaśniczy z napędem 6x6, czyli potocznie mówiąc ma trzy osie i wszystkie koła są napędzane, może jeździć po bardzo ciężkim terenie. Posiada bardzo duży zbiornik na wodę, będzie to samochód o pojemności 8300 litrów oraz wydajności autopompy 6000 litrów na minutę, także proszę sobie zobrazować, jaka to jest będzie siła podawania wody. W skład załogi będzie wchodziło 6 strażaków i wzmocni on potencjał ratowniczy Ochotniczych Straży Pożarnych na terenie gminy Skórzec oraz na terenie powiatu siedleckiego, gdyż nasza jednostka znajduje się w krajowym systemie ratowniczo-gaśniczym i może prowadzić działania ratownicze na terenie całego kraju, gdzie to już było wielokrotnie udowodnione, gdyż nasi strażacy prowadzili działania ratownicze podczas wichur spowodowanych zmianami klimatu w Warszawie oraz tegorocznej powodzi na Dolnym Śląsku. W chwili obecnej posiadamy dwa wozy ratowniczo-gaśnicze, jest to średni samochód ratowniczo-gaśniczy i lekki samochód ratownictwa technicznego. Ten samochód będzie jako trzeci takim buforem wodnym na terenie gminy i powiatu.
W ramach promocji strażacy ochotnicy poprowadzili akcję edukacyjną w szkołach i przedszkolach w zakresie wiedzy o zmianach klimatu i ochronie zasobów wodnych, połączoną z prelekcją na temat zakupu nowego wozu ratowniczo-gaśniczego oraz pierwszej pomocy.
W ramach projektu, który złożyła gmina dotyczący ochrony zasobów wodnych i środowiska. No i przy okazji kurs pierwszej pomocy, który jakby wpisuje się w działalność szkoły, który jest wymagany zgodnie z priorytetami ministra edukacji narodowej, jest przeprowadzany. Ja się bardzo cieszę, że strażacy przychodzą do szkoły, mają kontakt z naszymi uczniami, pokazują, jak ratować w przypadku zagrożenia życia, jak udzielać tej pierwszej pomocy. No i wypada tylko się cieszyć, że taka współpraca jest podejmowana i ona w praktyce daje korzyści. I trochę jakby uatrakcyjnia proces nauczania w szkole, szczególnie w tych klasach 1-3, gdzie dzieci są jeszcze ciekawe. No i dla nich każdy przyjazd strażaków jest dużą atrakcją. Program nauczania przewiduje informowanie dzieci o zasadach udzielania pierwszej pomocy, o jakichś elementach takich dostosowanych do wieku dzieci. Natomiast tutaj mają również możliwość takiego praktycznego również doskonalenia swoich umiejętności, bo mamy fantomy, na których każdy może swoje umiejętności przećwiczyć i zobaczyć, jak to wygląda, bo nie jest to też rzecz taka prosta dla dzieci w tym wieku.